Witajcie, moi mili. Dziś montujemy kolejną pompę ciepła. Tym razem jest z nami pompa gruntowa firmy Mitsubishi. Mamy tu pompę inwerterową 10 kW. Rozpoczęliśmy już montaż. Mamy już kolektor chłodu. W tej chwili zabieramy się za ogrzewanie. Powoli przymierzamy się do dolnego źródła. Mamy tutaj dwie sondy Rehau, łącznie około 250 metrów. Tu mamy sufity chłodzące i chłodnicę kanałową od rekuperacji. Natomiast teraz przygotowujemy już podejścia wodne, tak żeby podłączyć wszystko do pompy ciepła. Na dole mamy tylko podłogówkę, jest to dom parterowy. Dzięki temu mamy jedno zasilenie. Całość zapniemy przez sprzęgło.